Dwa meczu. Lecimy. Kunde. Lewandowski. Lewandowski. Strzał. Aj, strzał. Rzutka. No co ty? Dobra. Gdzie jest? Dawaj w niego. Ja pier... Myślałem, że lepszy jestem w tą grę. Proszę, nie! Jest, Ter Stegen. Brawo, kocham cię. Dobra. Leć, leć. Graj na lewego. No ja do Ryana. Ryan. Ryan. Cofa. I ładuj. No nie Ja pierdzielę. Co to jest? Tak wam przybliżam. O. To będziecie mieć wynik. Dobra. I ładu. Aha, ja pier... Nothing be to get your holiday. Ryan do Lewandowskiego. Corday. Rudiger. Dawaj Courtois. <coughs> Ładuj. Jest. Greedy. Greedy. Jest. 1-0. 1-0. Ale zero szans no, z takiego kąta i bramkarzowi. To było tak mało szans.